Hej kochani, na moim kanale dzisiaj będziemy grać w grę. Otóż to jest mój pierwszy film na YouTubie i będziemy grać w grę. No i jakby... Yy, czekajcie. Dobra. No i byśmy sobie pograli w taką jakąś fajną grę. Oj. Mamy takie gry, ja już nie gram w Roblox. Nie no, znikajcie. Oh my gosh. Nie, co ja? Dobra. Gramy dzisiaj grę, którą na pewno wszyscy grają. Znaczy nie grają, tylko oglądają. Czyli Toka Boka. W następnym filmie otóż się pojawi też film. Okej. Jak widzicie, mamy tutaj prezencik. O, ja nie mogę, siedzę w takiej niedobrej pozycji. Ja nie mogę, czemu ktoś mi teraz nagrywa? Wejście. Okej. Oto sobie damy dzień. I kochani, ja tu mam takie dwa domki. Napiszcie też... Co? Okej. Okay. Jakbyście się pytali, ile dobijemy pod tym filmem, to dobijemy sto tysięcy. W następnym filmie pojawia się oto gość specjalny, kamerzysta. On niestety nie będzie grał w Minecraft, ale pojawia się Minecraft. Będziemy mieli kamerzysta. Okej. I napiszcie w komentarzach jeszcze, yy, no, jaki z tych domków dwóch głosujecie. Ten różowy na następnym filmie, czy ten, więc pamiętajcie, sto tysięcy subskrypcji i no, sto tysięcy też łapek. Yy, no i wiecie, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem. Okej, na razie byśmy mogli do tego wejść, bo ja tam dawno nie byłem, poza tym nie wiem, co ja tam budowałem. <sighs> Dobra. Źle mi się trzyma kamerę.
Okej. Okay. A już mi się przypomniało. Kochani. Eee, moje postacie są tu. Okej. Dobra. Eee, no wiecie. Eee, tutaj, nie wiem, to będzie taki filmik, jak wam przedstawiam domki. Więc okej. Okay. Tutaj mam taki salon, gdzie Sówka tu śpi. W ogóle co w tym plecaku? Hm? Nie mówcie, że to jest to. A dobra, już wiem, o co chodziło. Okej, dobra. Na drugim. Tutaj są, tutaj jest pokój, tutaj jest salon. I tutaj kuchnia. Tutaj, no wiecie, łazienka. Nie będę mówić kibel. No, ładnie, łazienka. Nie będę mówić jak inni na YouTubie. Sracz mówił. A to tak nieładnie. I napiszcie w komentarzu, czy ktoś z nas majslowa, zmajsloła i Lemon Demonkę. Czekajcie. Ofens. What? Kochani, nie wiem, ale może coś no właśnie na następ, na te na jakiś film z Toka Boka byśmy kupili dodatek. No to jutro, wiecie, pojawia się film o godzinę o piętnastej dziesięć. Więc wiecie, e, pamiętajcie, e, że o piętnastej dziesięć pojawia się Minecraft z kamerzystą. Znaczy, nie wiem, czy on będzie kamerzystą, ale no nie wiem, jakoś sobie tam poradzimy. Więc żegnam, do następnego filmu.